Hejeczka, kochani, witam was na kanale KHT Mindy. Dzisiaj jestem z moją BFF i idziemy szykować koniki. Znaczy, Dina już ma ogłowie. Charlie, Rity jeszcze nie ma, ale założę. Więc dobra, idziemy. I co to ogłowie robi? No dobra, no nieważne, ale idziemy. Nie. No ogólnie...
Co?
Nie wiem, jak jakoś wchodzę do pokoju i widzę Charlie, to jakoś dziwnie mam takie. No to jest właśnie Charlie. Nie pytajcie, ale Rita jej lubi robić tak grzywkę. Tutaj jest Dinusia w swoim nowym ogłowiu. Tak.
To będziemy skakać, nie?
Będziemy, kuchono!
Moje bezdech.
Tu nas się kręci, kręci stylu jak Bentley. Pomieszczenia fancy, fancy, tak smakują błędy. To asy i kreski, kreski, mnie już to nie kręci. To już nawet nie jest sexy.
Powstrzymuję bezdech.
Dobra, może już? <laughs> Ej, mogę jej założyć ogłowie?
No, te Wiesz.
Dobra. Dobra, cicho, cicho. Ogólnie to się nie przyzwyczajajcie, bo to nie jest mój koń.
No już mówiłaś na tamtym filmie, nie?
Tak, wiem, ale ludzie go mogli nie oglądać. Więc nie przyzwyczajcie się do niej, to nie jest mój koń. Macie z nią jeszcze jeden film, ale to nie jest mój koń.
Rel.
To jest właśnie tej pani konik, ale ładny jest, nie? I wiecie, od kogo ona jest? Od Sadlery. Ona jest od Sadlery. Po prostu wow.
Slay!
Slay.
Moja siostra ma dwa od Sadlery, chyba tak, jak to się mówi.
No,
No, mamy, to trzy mamy konie od Sadlery.
Znaczy, nie ja, tylko Rity siostra. No.
No. Bo ja mam ogólnie to dwie siostry. Pozdrawiam moją siostrę Klarę i Dagmarę. Pozdrawiam moje siostry. Buziaki dla was.
No, więc już mamy ogłowie założone.
I pozdrawiam moją mamusię i tatusia.
Tak. Więc tak.
Powstrzymuję
Bezek, Fortuna się kręci, kręci, stylowa jak Bentley. Pomieszczenia fancy, fancy, tak smakują błędy. To asy i kreski, kreski, mnie już to nie kręci.
To już nawet nie jest sexy.
Tymczasem jacyś ludzie oglądający to z mojej szkoły. Pozdro! No.
Ta ja, która ci zagląda w każdej szafki.
Aha. Więc dobra.
Ja
Możesz przestać? Więc tak, Dina już jest w...
Charlie, Charlie.
Dina jest już w ogłowiu meksykańskim. No patrzcie. No po prostu cudo!
Ja.
O, to nie.
Bezdech. A tutaj jest ta. No ale poczekaj, bo ja chcę pokazać. Tutaj mamy Charlie z takim pięknym naczółkiem.
Przyjmuję bezdech, bo
Dobra, już Rita, bo to się nagrywa, nie? Dobra, myślę, że... A w sumie nie. Chciałam jej naczółek... Chciałam jej nauszniczki założyć, ale w sumie nie ma po co. Dobra. Ej, ubierać liderki chyba nie ma po co.
Nie, po co?
Ej, i w ogóle dzisiaj jeszcze będę lonżowała Dinę z jej nowym kantarkiem. Jeśli nie wiedzieliście o unboxingu ogłowia i kantarka, to wpadajcie na mój w sumie taki, no...
Że ludzie czasami myśleli, że tak się jeździ na hobby horse'a.
Nie.
Bo tak, raz spotkaliśmy takich 15-latków i nie wiedzieli, jak się z hobby horse'em zachować.
Dobra. Idziemy skakać. Dobra, widzowie, my już ogólnie idziemy.
No. Zobaczyć potrzeby.
Więc dobra, widzowie, idziemy właśnie rozkładać przeszkody.
To jest to króliczek, króliczek.
Ale dzisiaj będziemy rozkładać tą drewnianą, ok?
Jaką drewnianą?
No tą drewnianą przeszkodę, ok? Chodź.
Drewnianą. Aha, to.
To, no. To. Ale weź może ją najpierw rozstępuj. Jezu, sorry za moją minę.
Co?
Nic.
To było już gdzieś tam, no.
No. Czekaj, muszę zobaczyć, czy wszystko widzicie. No widzicie, oczywiście, że tak. Jak chcesz, to możemy sobie teraz przejeżdżać przez te drążki.
No też. O!
Dina!
Ja. Wywaliła się! Dobra, ale brudno.
No, biedna. Dobra, ustawiamy przeszkodę już w sumie?
Ustawiasz przeszkodę? Tutaj może Dina.
Nie. Na ile najpierw?
Najpierw od tej, Nie, od 30.
Nie od 20, nie. Od 30.
A gdzie to jest nasze właśnie? Nie widzę.
Tutaj. Drugi? Ej, weźmiemy sobie dzisiaj tego drążka, ok?
Dobra. Jak chcesz.
Kurde. Nie wiem, czy wy to widzicie, widzowie?
Chyba widzą.
A.
Widzą.
Tylko że chodzi o to, że nie widzą, jaka to jest wysokość, nie? To może ustawię telefon z innej perspektywy.
To powiem, że to jest 30 jakby coś.
No nie.
Ale no dobra, to ja ci gdzie go przestawię.
Nie, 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 nie. To bierzemy sobie tak. Zabiorę telefon. I tutaj będziecie widzieć te nasze skoki. Dobra.
A no to o tamto? No dobra.
No, Rita pierwsza.
Dobra.
No, Charlie!
Super.
No. Jest piękny jest skacz, ja nie umiem tak skakać.
Wyższej?
No. To coraz wyżej.
Weź na 60 od razu.
Dobra.
Nie wiem, czy to się uda, bo Rita tak słabo.
No ja tak, ale 60 raczej przeskoczę.
Czy tak? Jak chcesz, to mogę pierwsza.
No.
Dobra. No, czyli ja pierwsza.
Ale raz przeskoczyłam 80, przyznaj to.
Bez hobby horsa, ale tak.
Nie.
Bez.
No, 75 przeskoczyłam z.
Z, ale 80 bez.
No dawaj. Więc ja.
Wow! Nie wiem czemu, ale w ogóle nie zrobiliśmy rozgrzewki XD. Wyżej?
No.
Dasz radę?
Nie wiem.
Dobra, 80. Potem sobie zrobię potęgę skoku. Ok, nie obraź się? Dobra.
Nie.
A dzisiaj chcę przeskoczyć 90. Ale zobaczymy, czy przeskoczy 90. Może tak, może nie.
Nie.
Ja pierwsza. Ło!
Nie spadłam z konia. Bo złą nogę zrobiłam.
To nic. To nie jest ważne, że przeskoczyłeś.
Dobra, trochę jeszcze.
O kurde. Mogę potęgę?
No.
Dobra. Jak chcesz, to możesz tam sobie gdzieś stępować, żeby cię było widać.
Jak chcesz. Nie, dobra, będę patrzeć.
Dobra. Od razu daję na 80, 90 w sumie. Od razu, a jak? Więc tak, widzowie. To mi się prawdopodobnie nie uda. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Tylko Rita, nic nie możesz mówić, bo ja wtedy nie przeskoczę. Ok? Ok?
No. Powiedziałaś, że mam nic. Co O, twoja mama jedzie.
Nic nie mówić, bo nie przeskoczę. No dobra, poczekajcie.
Otwiera się brama.
Jest? Dobra. No. Poszła 90, widzowie. Ale fajnie.
Ej, mogę spróbować 70 jeszcze raz?
Już tylko skoczę drugi raz 90.
No bo ten...
Mama, bo ja nagrywam. 30 sekund. O, dzięki. Mama, cicho.
Nóżka mi w samochodzie.
Dobra, więc ten. Skoczymy. Znaczy ja teraz. Za chwilę będzie Ritunia.
Jest 90! Drugi raz. Dobrze, Dina. Ostatnio jej nie mogłam przeskoczyć. Ale no. Teraz Ritunia próbuje swoich sił.
No Jezu, no bo ja, patrz, odskoczyłam od ziemi odtąd.
No dobra.
I dlatego spadłam, ale nie wiem, co
No mówię, że próbuję swoich sił.
O!
Ej, ładnie!
Dobra, jest chwila.
O, pięknie.
O!
Fajnie.
Prawie spadłam.
Chcesz 75?
No mogę.
Bo musisz sobie bardziej ją ten, bo zawsze będzie spadać.
Wiem.
Musisz sobie bardziej, wiesz. Taki jeb.
Ale nie wiem, czy się 75 uda.
Ale bardziej ją sobie wsuń. Bo wtedy ci tak bardzo nie będzie wypadać. Może przeskoczysz.
Dobra, pysza.
To sobie wsuń przeskoczy, nie? Ej, dobrze!
Ej, ale nie lubię ręki, to robię to dziwnie wygląda, robię tak.
To nic, ja też tak robię.
70, a nie dobra.
Chcesz 80?
Nie, jeszcze raz. Dobra.